Deweloperska TV. Nie kupuj mieszkania bez oglądania. Przy Zamkowej w Dąbrówce w podpoznańskiej gminie Dopiewo firma Nickel Development oferuje kameralne domy i mieszkania. Zamkowa to kolejny zakończony etap inwestycji. Powstało tu 15 domów jednorodzinnych o powierzchni blisko 100 m2 każdy oraz 127 mieszkań o powierzchni od 50 do ponad 80 m2 w budynkach wielorodzinnych. Osiedle charakteryzuje się nowoczesną architekturą. Na elewacjach użyte zostało naturalne drewno, a okna zdobią przesuwne żaluzje. Wszystkie mieszkania na parterze oraz wybrane na piętrze mają przynależne ogrody i prywatne wejścia. Do Poznania można dojechać wygodnie i szybko dzięki obwodnicy Poznania. Dojazd do centrum zajmuje mniej niż 15 minut. Codzienne zakupy mieszkańcy Zamkowej robią w położonej po sąsiedzku Galerii Handlowej Dąbrówka, gdzie mieści się nie tylko Biedronka, ale także wszelkie potrzebne na co dzień sklepy: piekarnia, kwiaciarnia, apteka czy kiosk. Można też skorzystać z usług biura podróży czy restauracji. Osiedle otoczone jest malowniczymi terenami. W okolicy znajduje się Las Zakrzewski, a także dwa jeziora, Lusowskie oraz Niepruszowskie, z pięknymi, piaszczystymi plażami. Miłośnicy jazdy na rowerze odnajdą tu wiele szlaków prowadzących leśnymi duktami. W ofercie pod klucz proponujemy mieszkania urządzone z dbałością o każdy szczegół. Prezentowany typ wykończenia nazwaliśmy Wiedeń. Jest on niezwykle elegancki i łączy nowoczesny charakter z elegancją i charakterem tego austriackiego miasta. W standardzie Wiednia oferujemy trwałe i piękne marmurowe parapety. Eleganckie panele podłogowe są w ciemnej tonacji kolorystycznej, co dodaje mieszkaniu szyku i elegancji. Kolorystyka ścian utrzymana jest w spokojnej szarej tonacji, idealnie współgrając z podłogą. Łazienka w standardzie Wiedeń to oferta dla osób, które preferują nowoczesny styl wykończenia. Kolorystyka łazienki inspirowana była tradycyjną wiedeńską kawą z mlekiem, nazywaną Wiener Melange. Melanż kawy z mlekiem doskonale oddaje zastosowana przez nas mozaika oraz płytki firmy Paradyż. Ceramika łazienkowa w standardzie Wiedeń pochodzi z asortymentu firm Roca, Koło lub Cerzanit, w zależności od preferencji klienta. Proponujemy baterie Grohe, Hansgrohe oraz Deante. Piękne, eleganckie drzwi dodają mieszkaniu uroku. Pochodzą z kolekcji firm DRE, Sempre lub Verte.
Wszystkie mieszkania na parterze oraz wybrane na piętrze mają przynależne ogrody i prywatne wejścia. Pozostałe mieszkania posiadają rozległe tarasy od 50 do 60 metrów kwadratowych lub zaciszne, oszklone loggie. Przy ulicy Zamkowej w Dąbrówce powstało również 140 miejsc parkingowych. Klienci mogą zakupić także garaże. Na osiedlu Księżnej Dąbrówki znajdują się dwa place zabaw dla dzieci. Mieszkania pod klucz w standardzie Marsylia zapraszają ciepłą, śródziemnomorską atmosferą, którą stworzono za pomocą barw przywodzących na myśl czysty piasek marsyliańskiej plaży oraz spokojny błękit morza. Panele podłogowe mają wzór solidnych dębowych desek. Ściany pomalowane są farbą w delikatnych pastelowych kolorach. Inspiracją projektu łazienki był zachwycający przepychem i detalem architektonicznym Pałac Longchamp. Łazienka utrzymana jest w tradycyjnym stylu, jednak z nowoczesnymi akcentami.